Niestety deszcz mi się rozpadał i nie będzie na grillu, ale będzie w tym usmażone. Krewetki doprawione. Cayenne pepper and garlic salt, mąka, jajeczko, bułka tarta, a raczej coś takiego. I coleslaw. Kolesław, jak mówią w Polsce. Także tu już mam trochę obtoczone, także za chwilę będziemy jeść. Shrimp sauce, a to jest bardzo łatwe do zrobienia, kiedyś wam podam, jak stopni powinno być. Nie chciałem się frytkownicy włączać, dlatego tak jest, jak jest. Piękne są. 2 minutki, 3 z jednej strony, z drugiej trochę mniej. Temperatura oleju już była 375 Fahrenheita. No piękny kolor, proszę bardzo. Teraz tam sobie ociekną w tłuszczu i będziemy podawać. No i gotowe. Jeszcze 4 zostały.